Witam małego kawalera i jego rodziców. Zapraszam do środka.
Dzień dobry. My tylko na chwilę wejdziemy, bo zaraz i tak musimy jechać.
Witam was. Proszę się nie martwić. Syn będzie się tu czuł jak w domu. Co do zapłaty, to raz w miesiącu będziecie przywozili trochę drewna, lnu i pszenicy.
To my już musimy się zbierać, bo zaczyna robić się ciemna noc. Żegnajcie.
Żegnaj, syneczku. Będę zawsze o tobie pamiętała.
Dobrze, mamusiu.
Na pewno się odwiedzimy.
Będę grzeczny. Będę za tobą tęsknił. Żegnaj, mamo.
Wstawaj szybko, śpiochu. Wypij tu szybko mleko i chodź ze mną do szkoły. Marcinku, usiądź tutaj koło Piotrka Michcika. Piotrku, a ty zajmij się nim i pokaż mu, czego się uczycie.
Cześć. Umiesz czytać? Tak, umiem. Oczywiście, że umiem po polsku pięknie czytać. No właśnie, tak myślałem, że po polsku umiesz, ale po rosyjsku to na pewno nie umiesz. A ja umiem. Posłuchaj. Dobrze, już cisza, dzieci. Zaczynamy lekcję. Dobrze. Piotruś, proszę podejdź i przeczytaj pracę domową.
I tak mijały lata nauki Marcinka w Owczarach. Po kilku latach razem z mamą udał się do miasta Klerykowa, aby zdać egzamin do klasy wstępnej w gimnazjum.
Przepraszam, proszę pana. Czy może pan wie, kiedy będą egzaminy?
Wybaczy pani, ale niestety nie wiem. Ja, już, nie, Tyle tutaj jestem w tej szkole.
nie mogę.
No ja tak samo. Nie ma tych egzaminów. Kiedy one w końcu się odbędą?
Kto tam? Proszę wejść.
Dzień dobry, chciałbym od pani kupić trochę pszenicy. Czy byłaby pani zainteresowana tą ofertą?
Wybaczy pan, ale niestety nie mam czasu na robienie interesów. Mój syn ma niedługo egzaminy i chce, aby zdał do klasy wstępnej.
O, to gratuluję. Jakby co, to w mojej rodzinie też chcieli dostać się do klasy wstępnej. I radzę pani, aby wysłać syna na korepetycję do głównego egzaminatora, profesora Majewskiego. Nie bierze zbyt dużo za godzinę korepetycji.
Bardzo panu dziękuję. Jestem panu niezmiernie wdzięczna. Bardzo dziękuję. Dziękuję panu bardzo. Pójdziemy do niego. Dzień dobry. Czy jest profesor Majewski? Chcielibyśmy się z nim widzieć. Dzień dobry. Jestem jego żoną. Pan Majewski będzie za około pół godziny. Witam pana. Dzień dobry. Miałam pana taką sprawę. Czy mógłby pan udzielać korepetycji mojemu synowi Marcinkowi? Chciałby dostać się do klasy wstępnej. Proszę pana bardzo, zapłacę.
Dobrze, proszę panią. Będę udzielał mu korepetycji. Słuchaj, mały, przychodź codziennie do tego pokoju o godzinie trzynastej i postaram się ciebie przygotować jak najlepiej, byś mógł zdobywać wiedzę. Następny proszę. Marcin Borowicz. I tak mijały kolejne lata. Marcin był pilnym uczniem, niestety bardzo naiwnym i nauczyciele rusyfikowali go na potęgę. Wchłaniał wszystkie rosyjskie terminy i stał się bardzo gorliwym uczniem. Lecz nagle pewnego dnia przyszła smutna wiadomość. Mu mama.
Nie martw się, synku, jakoś damy radę. Ty wracaj do nauki, ja zajmę się gospodarstwem.
Dzięki, że przyszedłeś. Przyprowadziłem ci coś pokazać. Spójrz, to jest grób partyzanta, który walczył o wolność ojczyzny, naszej ojczyzny.
Wiesz co, nie interesują mnie takie nudne historyjki. Ja idę sobie postrzelać.
Moi drodzy uczniowie, pojawił się nowy dyrektor i wprowadza nowe zasady. Będzie przychodził na wasze stacje i kontrolował was. Zostanie zorganizowany także teatr i proszę, abyście na niego przyszli. Propaguje on piękną literaturę rosyjską. Zapraszam was wszystkich serdecznie. Panie dyrektorze, tu jest bardzo pilny uczeń. Nazywa się Marcin Borowicz. Witaj, młodzieńcze. Jak ci się podoba sztuka, młodzieńcze?
Bardzo mi się podoba. Jest piękna, panie dyrektorze. Co się stało tobie? Dlaczego jesteś taki smutny? Ech, długa historia. Zdenerwowałem się dzisiaj i uderzyłem kolegę. I zostałem wyrzucony ze szkoły. Jestem taki smutny dlatego, że wiele wycierpiałem, aby tu się dostać. Także wydaje mi się, że zawiodłem mojego dobrodzieja, który poświęcił ostatni swój grosz, abym ja mógł się uczyć. Pochodziłem z wiejskiej, biednej rodziny. Mogę być w szkole. Czuję, że teraz to marnuję, że to wszystko moja wina. A tak wiele dla mnie zrobił mój kochany dobrodziej. Nie martw się, ja zaraz pójdę do, do dyrektora i wszystko mu wyjaśnię. Na pewno zostaniesz w szkole. Nie płacz już.
Słuchaj, Radek, już to ma się więcej nie powtarzać. Podziękuj koledze tutaj. Zostajesz w szkole, ale jeszcze jeden taki wybryk i cię wyrzucamy, okej? I tak mijały kolejne tygodnie, miesiące i klasy. Marcin piął się w górę, należał do wielu stowarzyszeń zrzeszających uczniów chcących zachwycać się literaturą rosyjską. Aż pewnego dnia na lekcji polskiego, która zazwyczaj były nudne i nieciekawe, wyszedł nowy uczeń, który przybył z Warszawy o nazwisku Zygier.
Gdy Turków za Bałkanem twoje straszną spiże, gdy poselstwo francuskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę. I tak mijały dni na spotkaniach, na których czytano literaturę polską. Andrzej Radek przyniósł stare rękopisy Mickiewicza, Słowackiego i razem z innymi chłopcami, z Marcinem i z Zygierem, czytano je i rozmyślano nad nimi. I w końcu nadeszła ósma klasa, pod koniec której miał nastąpić egzamin maturalny. Marcin Borowicz zaczął chodzić do parku, aby tam uczyć się w ciszy i spokoju. I nagle pewnego dnia przyszła pewna dziewczyna, którą przezywano Biruta, o której Marcin słyszał już wcześniej z ust innych. Wydała mu się niezwykle piękna i zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. I tak mijały kolejne miesiące. Przyszła matura, a po maturze wakacje. Po wakacjach z powrotem Marcin przyjechał do Klerykowa i zapukał do jej drzwi.
Witaj, młodzieńcze. Anny wraz z rodziną już nie ma. Wyjechała w głąb Rosji.
Nie, dlaczego? Dlaczego mi to zrobiła? Gdzie jesteś? No i co ja mam teraz z sobą zrobić? Ze swoim życiem? Witaj, Marcinie. Nie martw się, że wyjechała. Wykorzystaj szansę i pójdź na studia. I może zdziałasz coś wielkiego dla Polski. Może kiedyś będziesz mógł ją jeszcze zobaczyć, gdy nasza ojczyzna będzie zjednoczona i będzie można poruszać się po innych krajach swobodnie. Rosjanom, jak i Syzyfowi, nie udało się wnieść kamienia rusyfikacji w serca młodych ludzi, a mi udało się zakończyć ten film. Dziękuję za uwagę.